To jest taka seria z mm, grzybkami. <laughs> Grzybki zawsze cieszą. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was tak troszeczkę inaczej, ze względu na to, że przyszły do mnie pierwsze paczki z AliExpress. I to jest właśnie jeden z moich zakupów, czyli okulary na razie zerówki, ale myślę, że bardzo możliwe, że wstawię tam sobie po prostu szkła korekcyjne. Te okulary, które mam, mają już z dziesięć lat, myślę, że więcej, z dwanaście i wyglądam w nich jak stępień. <laughs> Są grube takie po prostu, wiecie, jak, jak denka. I nakładam je tylko, żeby przejść z łazienki do łóżka, jak zdejmę soczewki, albo odwrotnie, z łóżka do łazienki. Także staram się unikać wtedy ludzi. Też staram się unikać mebli, ale różnie to wychodzi. Więc tak, kupiłam sobie oprawki i zobaczymy po prostu. Pomyślę jeszcze, czy stawić tam szkła korekcyjne. Wy oczywiście dajcie znać, jak wyglądam. Jeżeli chcecie, to mogę Wam podlinkować te okulary. Naprawdę bardzo dobra jakość, jak na trzy dychy, które zapłaciłam za nie. Powiedzmy, że silę się na wygląd inteligencki. No i właśnie, dzisiaj przychodzę do Was z pudełkiem na Dzień Matki z lookfantastic, czyli kolejna edycja limitowana. Takie edycje tak parę razy do roku się pojawiają na lookfantastic i one są zawsze opłacalne. Tutaj nie ma co się zastanawiać, one są zawsze opłacalne, bo znacząco wartość tego, tych boksów przewyższa samą cenę, natomiast należy zawsze rozważyć, czy akurat ta zawartość Wam jest do szczęścia potrzebna, bo ceny nie są takie niskie i akurat to pudełko kosztuje trzysta pięć złotych, natomiast można uzyskać zniżkę, subskrybenci dostają taką zniżkę pięćdziesięciozłotową, ewentualnie osoby, które się zdecydują na subskrypcję boksów wraz z zakupem tego. Jeżeli chodzi o zawartość, to osoby, które się orientowały, to wiedzą na pewno, że zawartość brytyjskiego boksa na Dzień Matki, który był w marcu, różni się znacząco od tej, która jest dostępna na polskiej stronie. Nie wiem, czy w ogóle w, na innych stronach europejskich, czy tylko w Polsce, natomiast różni się. I faktycznie zgodzę się z Wami, tak jak część z Was pisała, że brytyjska jest lepsza. Ale cóż, biorę to, co dają, akurat tą naszą wersję. Dobrze w ogóle jest, bo na początku nie było wiadomo, czy będzie dostępna, ale jest, także ja się cieszę i już przechodzimy do unboxingu. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam Was do subskrypcji. Nie zapomnijcie o kciuku w górę i już zaczynamy. No i dobra, otwieram pudło. O, jakie ładne hasło boksa. Dom jest, gdzie jest Twoja mama.
Słodkie. I pierwszy produkt, za który łapię, to jest produkt, którego nie było w brytyjskiej wersji, woda micelarna z Nuxe. Takie trzy w jednym, woda różana, ma usuwać makijaż, myć i też tak jakby wygładzać. Ja nie jestem fanką w ogóle płynów micelarnych, wód micelarnych, bo używam ich tylko minimalnie do domywania, powiedzmy, tutaj tej, tego obszaru koło włosów, czy czasem jak robię makijaż, to do zmycia, powiedzmy, tego, co się osypało, a tak to tak naprawdę nie używam, używam tylko balsamów, olejków i pianek i żeli do mycia twarzy, więc to u mnie jest zbyteczny produkt. Zresztą tu jest napisane, że to jest gratis. Ja nie jestem wielką fanką, natomiast jeżeli ktoś używa, to myślę, że finalnie zużyje. To jest sto mililitrów. Wiem, że ogólnie są dwie pojemności, sto i dwieście mililitrów. No i właśnie to jest ta mniejsza, czyli taka, powiedzmy, taki gratis. Drugi produkt to jest coś, co ja już mam, a co było w edycji limitowanej lookfantastic e, Science, Science, co, coś tam. Science Bitch. <laughs> To właśnie ta edycja. Wtedy też tak sobie zażartowałam. Taka jestem zabawna. To jest odżywka do włosów z marki Christophe Robin, czyli ekskluzywnej marki e, fryzjera. Ekskluzywnej marki do włosów fryzjera. W tej kolejności. I ogólnie produkty Christophe Robin są na dosyć wysokim poziomie, jeżeli chodzi o jakość i też y, mają dobre składy. Może nie tyle w stu procentach naturalne składy, co gdzieś tam to dziewięćdziesiąt parę procent y, mają naturalnych składników. W tym wypadku jest to odżywka, y, powiedziałabym po prostu, nazywajmy rzecz po imieniu, humektantowa. Z racji tego, że większość składu, y, zdecydowana większość, bo na pierwszym miejscu, to jest sok z aloesu. Potem dopiero jest woda, potem propanediol, czyli składnik nawilżający, potem cetyl alkohol, olej arganowy, co tam jeszcze, jakieś różne ekstrakty roślinne, witamina E, mm, olej sojowy, także naprawdę skład jest fajny. To jest taka stricte nawilżająca maska z witaminami, aminokwasami i też minerałami. Ma nawilżyć, rozświetlić, tak odżywić te włosy. Wiem, że są osoby, które po prostu ubóstwiają tą odżywkę um, i twierdzą, że ona daje efekt takiej tafli um, i faktycznie jak się jej użyje, przynajmniej jak pierwszy raz użyłam, to w zetknięciu z włosami momentalnie jakby je wygładziła. Także to jest kwestia pewnie też obserwowania swoich włosów. Ja lubię raz na jakiś czas jej użyć, tylko nie za często. I osobiście cieszę się, że tutaj jest maska niż pasta oczyszczająca z Christophe Robin, która była w brytyjskiej wersji, bo akurat ta pasta mi za bardzo nie odpowiadała, a maska jak najbardziej przyda się, więc to jest drugi produkt. Kolejny produkt kojarzę z zapakowania, bo mam już jeden produkt tej marki, to jest marka Bloom Blossom.
I akurat produkt tej marki był w Beauty Expert. Tak, chyba tak, w kalendarzu Beauty Expert i tam był spray do poduszki, który wyglądał identycznie. To jest marka naturalna, która bazuje na naturalnych olejach, olejkach eterycznych, no i tutaj właśnie jest nie inaczej. Więc rozkminiam, co to jest, bo to jest relaksujący olejek pod prysznic. Dobra, to nie jest żel pod prysznic, moje tłumaczenie jest jakieś ułomne. Z instrukcji obsługi wynika, że tak jakby wmasować w ciało przed albo po prysznicu. Okej, czyli to jest, to jest po prostu taki olejek do masażu. Też oczywiście można tam sobie wetrzeć w dłoni i się sztachnąć. Yy, więc no po prostu olejek, więc nic dziwnego, że ma taką formułę. Yy, I już chciałam, już chciałam tutaj podnosić alarm, dlaczego on się nie pieni, jak tym się umyć. Natomiast nie, to jest olejek. Bardziej mnie cieszy to niż jakiś tam żel pod prysznic, bo, bo olejek jest spoko. Z miłą chęcią. Pewnie będę używała standardowo takich rzeczy, nie używam na całe ciało, bo mi szkoda. Pewnie będę używała gdzieś tam powiedzmy do, do cycków. Cycki też może dostaną co nieco. Powiedziałam, że jest taka forma jakby suchego olejku i pachnie identycznie jak ten spray do poduszki. To nie jest taki typowy zapach sprayu do poduszki. Jeżeli mieliście kiedykolwiek spray na przykład z This Works, to, to nie jest taki zapach. This Works jest bardziej intensywny. Ten tutaj jest bardzo taki delikatny, taki eteryczny. Faktycznie jest bardzo, bardzo przyjemny. No i dobra, kolejny produkt, który się pokrywa z wersją brytyjską, tym razem, to jest Caudalie. Krem pełnowymiarowy pięćdziesiąt mililitrów z resweratrolem. I to ma być krem liftingujący. E, Ogólnie Caudalie sili się na naturalny skład e, i w niektórych seriach im jak najbardziej wychodzi. To są w większości naturalne składy, natomiast są też takie serie, które gdzieś tam nie, nie szaleją, jeżeli chodzi o, o skład, bo powiedzmy w toniku takim, pamiętam z serii winogronowej, gdzieś tam wysoko w składzie był alkohol i po prostu miałam wrażenie, że nakładam sobie jakiś spiryt na twarz, więc trzeba sprawdzać po prostu. Natomiast już czytałam, <laughs> że tutaj mamy aż dziewięćdziesiąt, aż po prostu mamy dziewięćdziesiąt siedem procent składników naturalnych. Jest to produkt wegański, bez parabenów, pegów, silikonów, S L S-ów i tym podobnych. To akurat tłumaczenie z francuskiego chyba, więc wybaczcie, że tak opornie mi idzie. I mamy tak, odżywczy krem, taki kaszmirowy na dzień. Ma mm, zwalczać zmarszczki, <laughs> odżywiać i nawilżać. Mamy tutaj kwas hialuronowy, resweratrol i kolagen. Sam resweratrol pozyskiwany z mm, winogron, z których w ogóle słyną Francuzi i dlatego tak rzekomo Dobrze się trzymają zdrowotnie, wiecie, lampka wina nikomu nie zaszkodzi, a wręcz może pomóc. Także resweratrol jest pozyskiwany z winogron i ma udowodnione działanie stricte silnie przeciwzmarszczkowe. Były przeprowadzone badania. Dodatkowo jest silnym antyoksydantem, więc też chroni naszą skórę przed wolnymi rodnikami. Dodatkowo ma właściwości rozjaśniające, przebarwienia, no, przeciwzmarszczkowe i ogólnie odżywcze. Wobec tego naprawdę muszę powiedzieć, że to jest chyba główny pretendent w tym momencie do mojego kremu na dzień. I kolejny produkt to jest marka, którą bardzo lubię, bo tak naprawdę niemal każdy produkt, a raczej każdy produkt, który miałam do tej pory, a miałam ich trochę, e, sprawdził mi się i w dalszym ciągu e, je lubię. E, to jest Sarah Chapman, czyli marka, którą Wam ostatnio pokazywałam chociażby z rollerem. Bardzo droga, ekskluzywna marka stworzona przez mm, takiego, nazwijmy, kosmetologa gwiazd, czyli Sarah Chapman. I myślałam, że to jest krem na dzień, natomiast okazuje się, że to jest chyba serum. W środku mamy coś, co wygląda mega. I to jest właśnie eliksir, czyli chyba serum, bo jest informacja, żeby nakładać pod, pod krem. Ogólnie ta seria Skinesis to jest seria, która ma w sobie mnóstwo różnych peptydów, chyba tam łącznie osiem peptydów, jak nie więcej, które mają takie silne działanie ukierunkowane przeciwzmarszczkowe. Jeżeli ktoś chciałby się wczytać w, w skład produktów Sarah Chapman, to myślę, że niewiele i tak mu to da, ze względu na to, że oni mają jakieś tam swoje takie, nazwijmy to, opatentowane składniki, które no po prostu należałoby każdy osobno rozkminić, co robi i, i w ogóle co się z nim dzieje. Mamy tutaj przede wszystkim różne peptydy, no i różne olejki arganowe w tym i, i też kolagen. piętnaście mililitrów, pełnowymiarowe opakowanie, bo one występują w takich mniejszych pojemnościach. Na pewno bardzo wydajne, bo to jest serum olejowe, wobec tego naprawdę pewnie parę kropel wystarczy pod makijaż, żeby, znaczy pod krem, żeby nawilżyć i rozświetlić tę skórę, a z pewnością też będzie dobrze współgrał z makijażem. W brytyjskiej wersji jest też produkt Sarah Chapman, tylko tam jest bodajże właśnie płyn micelarny, coś takiego, więc ja tutaj zdecydowanie bardziej, bardziej się cieszę na serum. Zaczynam chyba jednak zauważać też plusy tej polskiej wersji. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. O, i kolejny produkt mnie bardzo ucieszył, dlatego że to jest tonik z marki Origins. E, ogólnie ja nie jestem jakąś fanką tej marki, bo nie miałam zbytnio produktów od nich, e, ale znam osoby, które uwielbiają wszystko, co ta marka wypuści, ale mnie bardziej cieszy, że to jest tonik i że to jest seria, o której już mi wspominaliście przy okazji poleceń. Nie wiem, czy to nie dotyczyło akurat Black Friday, co kupić na Black Friday na lookfantastic i chyba część z Was polecała mi tą serię z grzybkami.
E, grzybkami, które ja kojarzę, na przykład mam takie, taki proszek właśnie z tymi grzybkami do kawy e, z Health Labs. Uwielbiam go, pobudza mnie faktycznie. To jest mniejsza wersja, bo sto mililitrów, jest też dwieście mililitrów i tamta to jest pełnowymiarowa, natomiast na przetestowanie to jak znalazł. Tylko tak zerknęłam na skład i już widzę, że jest wąkrota azjatycka, czyli mój ulubiony składnik, który też wzmacnia ściany naczyń krwionośnych. Jest z pewnością tutaj ten tytułowy grzybek, który też na pewno kondycjonuje skórę. Postaram się przelać to do może atomizera, do buteleczki z atomizerem. Zobaczymy, czy w takiej roli się sprawdzi. Będę starała się spryskiwać sobie tym twarz. Jest dedykowana skórom takim wrażliwym, podrażnionym, które potrzebują ukojenia. Jest to produkt, który ma wzmacniać też ściany naczyń krwionośnych, pewnie rozjaśniać skórę, także ja się bardzo cieszę na tonik. I ostatni produkt mnie najmniej cieszy, ze względu na to, że to jest makijaż. To raz, a dwa to jest pomadka do ust. Tak, to dwa, a trzy czerwona pomadka do ust. I cztery, e, formuła, którą, z którą się nie lubię po prostu, czyli po prostu wszystko na nie, e, bo jest to Illamasqua. Ja mam pomadki z Illamasqua, które ubóstwiam, tylko ja mam z tej serii Ultra Matter, e, czyli po prostu takiej bardziej matującej, ale nie wysuszającej. E, a to z kolei jest Antimatter, czyli właśnie przeciwnie, nie matująca. No jest to taka dosyć intensywna czerwień. Ja nie jestem fanką e, pomadek. I podsumowując, e, wartość, jak już zresztą wiecie, bo mówiłam na początku, tych wszystkich kosmetyków, to dziewięćset pięćdziesiąt złotych, czyli ponad trzykrotność ceny. Tak jak już zresztą mówiłam w trakcie omawiania, mam tutaj swoich faworytów i nie, ale zbierzemy wszystko do kupy. Także kosmetyki, które mnie bardzo cieszą i wiem, że już zacznę zaraz ich używać, to jest zdecydowanie krem z Caudalie z resweratrolem. Poczytałam trochę o tym składniku i naprawdę nie mogę się doczekać, żeby przekonać się na własnej skórze, jak pozytywne efekty na niej da. Także naprawdę tutaj ten krem jest zwycięzcą, <laughs> można tak powiedzieć. Też zdecydowanie serum z Sarah Chapman i tym tutaj górujemy nad brytyjską wersją, bo my dostaliśmy serum, a oni dostali wodę micelarną. Także jakbym miała wybierać, to zdecydowanie wolę serum. Także tutaj też to mnie cieszy. No i też, tak jak już mówiłam, tonik z Origins, ze względu na sam tonik i po prostu na tą serię, którą chciałam przetestować. Także już te trzy kosmetyki dają nam naprawdę sporą wartość i sprawiają, że w moim odczuciu ten box jest opłacalny. Ale to wiecie, moje odczucie. Mam też jeszcze takie dwa neutralne produkty, bo mi osobiście do szczęścia nie są potrzebne na ten moment, ale nie są złe. Jest to odżywka z Christophe Robin, którą mam po prostu i dlatego to jest dla mnie taki neutralny produkt. No i też ten olejek. Pewnie będę używała tego produktu, ale jakoś tam do szczęścia nie jest mi potrzebny, nie jest zły, więc finalnie myślę, że uczciwie będzie, jak wrzucę te dwa produkty do takiej neutralnej kategorii. No i też dwa produkty są, które mnie po prostu nie cieszą i na pewno pójdą momentalnie Dalej w świat. To jest pomadka z Illamasqua i też ta woda micelarna z Nuxe. To po prostu są produkty, które u mnie się nie sprawdzą. Finalnie patrząc na te tutaj produkty, które przede mną stoją, to powiedziałabym, że naprawdę ta edycja jest dosyć udana. Fakt, że gdyby zestawić to z brytyjską, no to brytyjska wypada znacznie lepiej, chociaż my mamy serum z Sarah Chapman, a oni mają wodę micelarną, ale nadal brytyjska wygląda lepiej. Chociaż porównując z zeszłoroczną edycją, to chyba bardziej jednak podchodzi mi ta edycja. I dopóki nie miałam namacalnie tych kosmetyków, to jakoś tak nie byłam przekonana, natomiast w tym momencie e, cieszą mnie. I wiem, że przynajmniej tych trzech na sto procent będę używała. Także też na pewno dam Wam znać, jak mi się sprawdzają. Koniecznie piszcie, co Wy sądzicie na temat tej zawartości, e, czy właśnie Wam się podoba, co sądzicie e, o niej w zestawieniu z tą brytyjską, e, czy w zestawieniu z tą zeszłoroczną. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał. I ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, którym będzie obiecane denko. Także do zobaczenia. Cześć!